Cześć, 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 cześć. Cześć i czołem, jak to tam mówię, nie wiem, nie wiem, kluski z rosołem. Dziś w podcaście chciałem, wyrwałem się po prostu z mojego... U, u, właśnie włączyłem komputer, mój komputer już jest, oj, biedny, słaby, czekaj, tu dam pauzę. Bo go uruchomiłem i, i od razu włączyłem nagrywanie. Ale komputer jeszcze musi się, wiecie, ogarnąć, włączyć, poustawiać co tam trzeba i wiatrak już w nim chodzi głośno. Pra-, prawie, praktycznie nic nie robi, a, a wiatrak chodzi jak szalony, nie? Głośniej, ciszej, to jakby tam coś po prostu ogarniał wielkiego, nie? Jakby po prostu robił tam jakieś wielkie granie, jakieś procesory, jakieś serwery, ładowanie danych, przesyłanie, nie wiem. No nieważne. Dziś w podcaście chciałem e, pogadać trochę o, o tym, e, bo o muzyce i o muzyce ogólnie, ale dokładniej o pewnej, o konkretnej muzyce, czyli w moim przypadku konkretnej piosenkarce, która nazywa się Nelly Furtado. Starsi słuchacze na pewno znają. Była mega gwiazdą, znaczy mega gwiazdą jest, jest popularna. Była bardzo popularna, dzisiaj już dużo mniej, no bo też mniej nagrywa i tak dalej. No i jest, jest taka bardzo, hmm, jak to się mówi, bardzo dyskretna, taka spokojna, normalna kobieta, wiecie, bez, bez wyuzdanych różnych takich dziwnych akcji. Nakładania koron, yy, jakiejś tam yy, Madonny, nie Madonny. Ogólnie bardzo lubię Madonnę i muzykę, aczkolwiek no tam u niej ta symbolika, religia i tak dalej, to jest takie, wiecie, no yy, <clears throat> bardzo, bardzo silne, takie przesadzone, przesadzone jak dla mnie. Nie ma potrzeby takiej. Aczkolwiek jak byłem, jak byłem na jej koncercie w Nowym Jorku, yy, nie no, to nie zauważyłem nic, nic takich rzeczy. Po prostu był normalny koncert, tancerze, jakieś tam wyginali się na jakichś kijach, latali tam tak jak w cyrku i tak dalej. Więc yy, po prostu podejrzewam, że ma bardzo dużo pomysłów i czasem jest to kościół, czasem jest to cyrk, czasem jest to jakiś, jakiś tam western, cokolwiek, mecz futbolu i tak dalej, nie? Po prostu pewnie, pewnie tak jest. Natomiast wiadomo, pokazuje się często takie te, takie wiecie, takie te mocne, mocne wideo, takie mocne obrazy tego. No i wiadomo, katolików na przykład, tak jak u nas w Polsce, czy innych katolików w innych krajach też to jakoś tam, jakoś tam dotyka i jest taka, wiecie, refleksja, czy tak można, jak tak można, nie? Z jednej strony ktoś pomyśli, ktoś to sobie wymyślił, katolicy to sobie wymyślili, nie? To wszystko, te, tą całą symbolikę. Więc, jak to powiedzieć, jakby, no nie może ona być y, nietykalna i ogólnie bluźnierstwo jest też takim trochę, y, takim y, szantażem emocjonalnym, no bo co znaczy bluźnić, nie? Czy, czy jakieś y, te takie słowa religijne.
E, że przeciwko Bogu, przeciwko komu, nie? Przeciwko, czy, czyli przeciwko naszej ideologii, naszemu pomysłowi. E, ktoś tam miał pomysł, nie? Coś tam sobie stworzył, stworzył religię, czy religię. Religię tworzymy ludzie, wszyscy, kupa ludzi, nie? <clears throat> Wielu ludzi i to przez, też religia jest tak właśnie tworzona przez, przez wiele lat, wydarzeń i tak dalej, i tak dalej. No, no nieistotne. Także no, no spoko był koncert w Nowym Jorku, w ogóle też taka historia. Jedziemy sobie odwiedzić Madison Square Garden, czyli Madison Square Garden, <laughs> bardziej po polsku. I no i tam wiadomo, są jakieś koncerty różne i tak dalej. Okazuje się, że akurat dziś wieczorem za tam trzy godziny jest koncert Madonny. No to hej, a kupujemy bilet, taki wiecie, od jakiegoś tam ziomka na ulicy, no ale na szczęście nas nie oszukał. Po prostu poszedł z nami do bramki, odbiliśmy bilet i się zgadzał, więc po prostu weszliśmy, nie? Na szczęście. Bo mam inną historię z São Paulo, że niestety nie wszedłem. No ale cóż. No i e, o czym tu mówię? Widzicie, zawsze jest piętnaście tematów dookoła, muszę mieć ten temat. E, Chodzi o muzykę dzisiaj. Chciałem mówić o muzyce jako diament, muzyce jako złoto, jako, jako szafir, jako coś takiego mm, wspaniałego, wiecie, w takiej, takiej właśnie świętości nawet można powiedzieć, nie? Tak sobie dzisiaj pomyślałem, że mm, uwielbiam muzykę Nelly Furtado. Kocham tę postać, kocham osobę, jaką, jaką jest, czyli yy, no właśnie, że jest, <clears throat> że ma tą jedną piosenkę Promiscuous, czyli taka rozwiązła, ale nie ma tam, tam jest tylko taka rozmowa, taka, wiecie, taka tak jakby właśnie rozmowa tego, że a i tutaj jesteś nagi, chcecie, no coś takiego, nie? Ale, ale no nie ma takiego obrazu, nie? Jest tylko takie, taka, takie desire, jak to się mówi, desire, takie pożądanie, nie? Takie coś wewnętrznego, takiego, coś chcielibyśmy może gdzieś tam kiedyś doświadczyć, albo czegoś pragniemy, no takie pragnienie, nie? Takie ukryte jakieś marzenie. I tak sobie po prostu mówimy, ale nie pokazujemy tego w taki wyuzdany sposób i tak dalej. Jest osobą, która, no jest imigrantką, w sensie nie, jej rodzice mieszkali na Azorach, w Portugalii, na Wyspach Azorskich. I wyjechali sobie do Kanady, do brytyjskiej Kolumbii, czy Kolumbii Brytyjskiej? A. No i tam sobie ona się urodziła. Ale oczywiście wracała tam czasem, znaczy wiadomo, odwiedzała rodzinę i tak dalej na tych Azorach i e, no i mówi jakiś tam, w jakiś tam sposób po portugalsku, aczkolwiek jej rodzice chcieli, żeby mówiła po angielsku. No i wychowała się wśród ludzi, wiecie, no ze, z całego świata, nie? Z Azji, z Ameryki Północnej, Południowej, Europy i tak dalej, Afryki.
I to było takie mm, dla mnie od dziecka fascynujące. Zawsze miałem te jakieś, jakieś magazyny English Junior, żeby nauczyć się angielskiego, jakieś atlasy, różne miejsca na ziemi i wiesz, kupowało się takie czasopisma co tydzień, dwa, co miesiąc i tam wkładało się w odpowiednią rubrykę to i tamto. Takie wiecie, no, no świat jest dla mnie fascynujący, że jest tak, tak mały z, wiecie, z perspektywy wszechświata, w ogóle z perspektywy naszego Układu Słonecznego jest, jest to <laughs> malutka planeta, nie? Albo w porównaniu do Słońca jest tyci. A, a z drugiej strony <clears throat> tak różny, nie? Tak różny i nawet teraz e, patrzę na przykład, w, że dzisiaj w tym momencie jest jakiś imigrant, który gdzieś tam chce się przedostać w ciężarówce e, z Francji do, do Anglii na przykład, nie? I tak dalej. A my sobie tutaj tak żyjemy normalnie, tak w ogóle nie myśląc o tym i tak sobie zajebiście żyjąc naprawdę fajnie, ale jak już jest tak fajnie, to pojawiają się na przykład inne problemy, nie? Jakieś takie inne, wiecie, w każdym miejscu naszego życia yy, inne problemy yy, będą zupełnie inaczej odbierane, nie? Na przykład bzdury, czasem jakieś takie mm, detale, takie małe rzeczy potrafią takiego człowieka dorosłego, szczęśliwego strasznie, strasznie zdenerwować, strasznie zasmucić, wiecie, strasznie podłamać. No, a to też na, na, inny, na inny temat, inny podcast. <clears throat> Aj, jak ja uwielbiam nagrywać podcasty, tak lubię o wszystkim mówić, a mówię osiem minut, a jeszcze nie powiedziałem o tym, co chciałem. O Nelly Furtado i jej muzyce. I właśnie nie wiem, chyba najlepsze pomysły mi przychodzą podczas y, brania prysznica. Dajcie znać w komentarzach, y, jak wam to, jakie fajne pomysły w życiu, jakieś pomysły na... pomysły generalnie, fajne pomysły, kiedy wam przychodzą. Mi na przykład też w nocy gdzieś tam jak idę spać, znaczy teraz nie, kiedyś, nie, jak byłem młodszy i jak sobie słuchałem muzyki i, i przed snem, czasem zanim usnąłem, to minęła godzina czy, czy więcej, pewnie parę godzin nawet i, i przychodziły różne takie masa pomysłów, nie? No ale wiadomo, w nocy przy na przykład właśnie, wtedy nie miałem telefonu, uuu, i miałem tylko słuchawki, wiecie, ten taki mały gwizdek, muzyczka, nie tam M P trzy tak zwana, czy jak to tam. I, i słuchawki, więc zamykasz oczy, słuchasz muzyki i podróżujesz po świecie, masz masę pomysłów, stajesz się kreatywniejszy. A te telefony, ja pierniczę, wiecie, to niby jest fajne, sobie tyle filmików obejrzysz, jakieś tam pomysły do życia i tak dalej, a tak naprawdę, no masz sto filmików, jeden coś tam ci może da w życiu fajnego, reszta to takie bzdury, takie rzeczy, że takie absurdy, że myślisz sobie, jakie to ogłupiające jest, nie? Jakie to jest ogłupiające. No, nieważne. No i mam po prostu fajne pomysły. Czy w ogóle jakieś takie ciekawe, intrygujące pomysły pod prysznicem, nie?
Pod prysznicem mógłbym nagrywać podcast. A, dobry pomysł, widzisz? <laughs> No, byłby szum wody, może by się udało. Tylko potrzebowałbym mikrofon jakiś taki, żeby... No, ciekawe, nie? Podcast pod prysznicem, wyobrażacie? Fajnie. Bo ja lubię brać dłuższe prysznice, takie dziesięć minut, to akurat, nie? Sobie myślałem, bo zawsze jest taki krytyk w głowie, nie? Jak sobie myślę, hmm, tak kocham Nelly Furtado, uwielbiam ją muzykę i muzyka jest tak eklektyczna, jest tak zróżnicowana. Nelly śpiewa po angielsku przede wszystkim, potem yy, ma album też po hiszpańsku um, i generalnie współpracuje z różnymi, też ma yy, też po portugalsku ma piosenki, a nawet po jedną po włosku. Chciałem powiedzieć po italiańsku, ładne nawet słowo, nie? Italiańsku, tak, italiańsku, no po włosku. I, i, i jeszcze tam jakieś różne takie, wiecie, rzeczy. I jest strasznie taka, wiecie, międzynarodowa, różne style, nie? No jakiś tam nawet jakiś hip-hop, trance, elektro, folklor, muzyka popularna generalnie, wiadomo. E, tak ogólnie, ale właśnie taka jakaś alternatywna, różne, różne rzeczy, naprawdę fajna. A, i ja tak pomyślałem właśnie, że y, każdy z nas pewnie ma coś takiego, taki, taki nasz skarb, który, no wiadomo, są jakieś albumy, jakieś tam dyski, nie dyski, gdzieś tam zdjęcia i tak dalej, ale najważniejsze to jest takie nasze, taka nasza religia wewnętrzna, tak jakby <clears throat> taki skarbiec, yy, taki nasz skarb, nie? Taki skarbiec, w którym mamy właśnie yy, wybrane piosenki, która i każda z, yy, albo wiele z piosenek ma, albo pojedyncza piosenka ma jakieś takie szczególne znaczenie w naszym życiu, co ona dla nas znaczyła kiedyś, jak ją słuchaliśmy. I nie słuchamy tego na co dzień. Jest właśnie tak, jakim, tak jakby takim złotym pierścionkiem, czy jakimś naszyjnikiem, który nosimy raz kiedyś, gdzieś tam na jakieś specjalne okazje, takie, takie coś szczególnego, nie? W życiu. I, i właśnie tak to jest. O tym właśnie chciałem powiedzieć, że <laughs> śmieszne takie, takie, no właśnie, no właśnie to. <laughs> Tak, no dotarłem do brzegu. Całkiem nieźle, trzynaście minut, spoko. No i, i tak pomyślałem, bo ten krytyk mi mówi, ale czemu nie słuchasz jej codziennie i tak dalej, skoro tak ją lubisz i, i to i śmo. Ale właśnie sobie myślałem, że to nie, właśnie to jest takie szczególne, specjalne, nie? I że wiadomo, yy, każdy może mieć też coś innego, nie? Może mieć jakąś książkę, do której lubi wrócić, albo jakiegoś autora, nie? Na przykład autor ma wiele takich e, na przykład krótkich książek, nie? Na przykład pięćdziesiąt, nie? Takie, taki, tak jak na przykład serial i no i taki czytelnik, wiecie, uwielbia tego autora, ale nie przeczytał pięćdziesięciu, przeczytał czterdzieści sześć i tak, wiecie, sobie zostawił jeszcze te cztery na koniec, nie?
żeby posłuchać. E, no tak samo też można robić z muzyką, nie? Pamiętam jak, e, nie pamiętam który album, ale było coś takiego, że zostawiłem sobie jakąś piosenkę na później, na przykład na jutro, nie? I tak czekałem na nią, marzyłem, wyobrażałem sobie, jaka ona będzie, zobaczyłem tekst do tej piosenki i takie różne rzeczy dookoła, a potem sobie ją posłuchałem, nie? I to jest fenomenalne, to jest takie wow, to jest takie właśnie coś, co ludzie potrzebują, takie inspirujące, takie dające poczucie sensu, radości, naprawdę mega, mega sprawa, nie? Takie, wiecie, jak coś, taka jak, jak msza, taka celebracja jakichś takich różnych rzeczy, jak komunia, że jesteśmy w emocji, e, śpiewamy coś, piosenki i tak dalej, nie? I dajcie znać w komentarzach, co dla was jest takiego właśnie, mm, takiego, co, co kochacie i sobie to tak ukrywacie i tak gdzieś tam raz kiedyś lubicie sobie w, takiej, w takim szczególnym momencie życia, jakimś ważnym na przykład posłuchać, nie? Yy, I albo na przykład yy, jakie, jacy, jaka piosenka, na przykład może być to jedna piosenka szczególnie, nie? Taka jedna szczególna piosenka, typu na przykład Coldplay Fix You, która jest dla mnie wow, jest, jest wow, jest po prostu, posłuchajcie sobie, kto nie zna, jest taka, te, taka terapeutyczna, taka mm, jest jak życie, nie? Człowiek się rodzi, płacze, potem jest szczęśliwy, przepraszam, a potem jest smutny, no wiecie, jak w życiu, nie? I coś się strasznego dzieje, jest tragedia, potem wraca do siebie, jest trochę lepiej, potem jest szczęśliwy i tak dalej. Wow, jest, jest, jest mega taką dawką emocji, mega, mega piosenka, nie powiem wam. Yy. <laughs> Gdzie chciałbym ją posłuchać, albo gdzie chciałbym ją puścić, podczas jakiego wydarzenia. Ciekawe, czy ktoś z was wpadnie na to. Jak dajcie pomysły, jak ktoś ma, jakiego wydarzenia w moim życiu chciałbym tą piosenkę pos- y, puścić. I <clears throat> ale najpierw posłuchajcie sobie ten utwór, a później dajcie w komentarzu znać, yy, jak, co wam się, wy, do czego wy, ta piosenka wam pasuje, jakich sytuacji, nie, jakich, jakich wydarzeń, jakich celebracji w życiu byłaby dobra. Albo na przykład w waszym, w waszym życiu, nie? Jak, jak do czego by pasowała. No i to jest właśnie to, ten taki mój skarb, muzyka Nelly Furtado i każda piosenka jest, wiecie, jest związana z jakimś wydarzeniem, z jakimś wspomnieniem. To jest jak nagranie, to jest jak film, ale nawet, nawet dużo lepsze, bo to jest takie, jak słuchacie to jakiś dany utwór, Jest taki bang. Po prostu czuję się jak ten człowiek w wieku szesnastu lat, który mieszkał w Poznaniu, na tym osiedlu, był w tym pokoju i była taka pogoda, nie? I w ogóle jest, są zapachy, czujemy ten zapach, to co, to, co wtedy przeżywa, przeżywaliśmy. To jest niesamowite, to jest wspaniałe. Nawet jeżeli um, nie, nawet nieistotne jest, jakie to jest, ym, znaczy nie tak bardzo ważne, jakby to powiedzieć, jakie to jest, no wiadomo, jak jest fajne wspomnienie, to jest super, nie? To jest wow, to jest takie, wiecie, powrót do ten moment, nie? I wtedy czujemy się lepiej, nie? Tak jakby podbudowani, nie? A na przykład jeżeli to byłoby straszne wspomnienie, takie smutne, no wiecie, tragedia jakaś, nie? I to też tylko wracamy, to jest takie, to jest też bardzo fajne, takie terapeutyczne, nie? Taki powrót tego momentu. Stawiamy jakby czoła tej sytuacji, ale z tego miejsca, w którym jesteśmy teraz, nie? Gdzie jesteśmy dużo silniejsi, albo na przykład na odwrót jesteśmy słabsi, mamy deprę, doła, kiepski dzień i tak dalej. Słuchamy tej piosenki, kiedy jakieś super piosenki na przykład, kiedy byliśmy pełni życia, pełni w ogóle, wiecie, bogowie świata. I, i wtedy też możemy się podbudować tym, nie, że ho, masakra. Jak wtedy się czułem, jak, jak się fajnie czułem, a teraz czuję się tak jakoś tak niefajnie, nie? Albo, albo tragicznie i tak dalej. No, także o tym, o tym był ten, te, taki miałem pomysł na ten podcast odnośnie muzyki i chciałem właśnie podzielić się z wami tym, yy, tym, co dla mnie jest takie mega, mega ważne, takim, takim diamentem, wiecie, we mnie i sobie słucham w jakichś szczególnych momentach i wracam do tego z takim sentymentem. Jeszcze tylko na koniec powiem <clears throat> właśnie, że to, to, to co wspomniałem, że podczas, że, mm, że właśnie słuchamy tej piosenki po pięciu latach na przykład, którą kochamy, uwielbiamy, ale wiecie, minęło pięć lat, nie? W międzyczasie jest inne życie, jest muzyka, to, to, i te. No i posłuchamy tej piosenki i na przykład jest w jakimś języku, na przykład po hiszpańsku, jak mieszkam w Hiszpanii i już mówię po hiszpań-, mówię po hiszpańsku. I masakra, i rozumiem cały tekst, nie? Wyraźnie i tak dalej, jest. I wiecie, i powiem wam, że mm, nie ma zaskoczenia pod kątem zrozumienia, nie? Bo nie da się nie zrozumieć piosenki. Nawet jak nie rozumiemy tekstu, jakikolwiek by to nie był język, e, a szczególnie jak jest to język taki, wiecie, jak to nazwać? E, ten zachodnio, jak to jest? Indo, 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 indoeuropejski? Nie. No ten taki nasz tutaj europejski, amerykański i tak dalej, nie? To jest wszystko bardzo zbliżone do siebie, nie? I no ale język jest, wiecie, odzwierciedleniem uczuć, odzwierciedleniem sytuacji, nie? Więc no trudno nie zrozumieć yy, danej emocji, nie? Którą ktoś wyraża, nawet jeżeli nie znamy języka, jedziemy do jakiegoś kraju i widzimy, że ktoś się kłóci, nie? Widzimy, że ktoś kogoś opierdziela, widzimy, że ktoś jest smutny, nie? I tak dalej. No nie trzeba znać język, danego języka, żeby rozumieć tą emocję, sytuację, nie?
Ale właśnie to jest, to jest fenomenalne, nie? Kiedy uczymy się jakiegoś języka, albo znaczy najbardziej <clears throat> kiedy słuchaliśmy te piosenki i coś tam rozumieliśmy, jakieś słowa może, a, a teraz właśnie rozumiemy ją tak dokładnie, no jakby była w naszym języku, nie? Bo tak, piosenkę znamy doskonale, muzykę, wszystko słowa nawet jak lecą, tylko że wtedy sobie śpiewaliśmy je, wiecie, po, po naszemu, nie? Tak e, jakoś po swojemu. A teraz rozumiesz dokładnie słowo w słowo, co tam jest wyśpiewane i jest też takie uczucie, takie właśnie poznawcze, nie? Że tak naprawdę też y, piosenka, tak naprawdę piosen- daną piosenkę nigdy nie słuchamy y, w ten sam sposób, prawda? Dany utwór muzyczny, piosenkę jakkolwiek, nie? Czy to są ze słowami, czy, czy to jest muzyka tylko i tak dalej. Nieistotne. Za każdym razem słuchamy ją w innej sytuacji, w innych emocjach, nie? W innych okolicznościach. I, i to też właśnie y, dlatego staje się takim naszym, naszym kryształem, bo jest taką częścią nas, nie? Takim też nawet powiedziałbym wyrażeniem nas, nie? Albo yy, tak jakby, no można, jeżeli lubimy piosenkę, to znaczy, że ona tak jakby z to jest częstotliwość tej, tej, tych, tych dźwięków współgra z nami dokładnie, nie? Czujemy to samo, to co, to, co jest wyrażone w tej muzyce. I no i to jest fenomenalne, prawda? I dlatego ta piosenka, czy dany utwór y, staje się częścią nas, jest takim naszym skarbem, nie? I jest tak, tak wiele, tak wiele emocji w niej zawarte, tak wiele informacji, tak wiele wspomnień. E, także dajcie znać e, w komentarzach, wiadomościach, jak to u was jest, co dla was jest takim, takim czymś, co kochacie, co uwielbiacie, co jest takie, wiecie, sto procent was, ale nie robicie tego na co dzień, nie słuchacie tej muzyki na co dzień, nie czytacie tej książki, czy, czy nie uprawiacie tego sportu tak na co dzień, tylko po prostu jest dla was takim czymś bardzo takim mistycznym, bym powiedział, nie? Takim bardzo spirytualnym, takim bardzo waszym, wewnętrznym, takim niewidzialnym, ale takim, co czujemy mega, po prostu całym sobą, całą, całym ciałem, całą duszą <laughs> i tym wszystkim. Także wielkie dzięki za odsłuchanie. Bardzo mi miło, że dotarłeś, dotarłaś do końca. Cudownego dnia, cudownych, cudownej nocy, cudownego tygodnia. Mówił dla was Robert Spolsky z Katalonii, Hiszpania. Ciao.